Hej, z tej strony ChaoticVena. Tym razem na swoje 5 minut sławy zasłużyło Devil's Hunt. To polska produkcja od nieistniejącego już studia Liopi Games i producenta 1C Entertainment.
My fault? Sure, yeah, okay, asshole. Sure, that's funny.
Gra miała swoją premierę w 2019 roku i, o dziwo, nie spotkała się z najlepszym przyjęciem. Zupełnie nie rozumiem, dlaczego.
I don't, huh?
Choć początek jest mocno fabularny i trochę nudny, to akcja wkrótce się rozkręci.
It's just the most important fight of your career.
Wow. How romantic.
Obiecuję. Desmond jest synem bogatego tatusia
Kristen, you marry me?
i mistrzem bokserskiego podziemia.
Ladies and gentlemen, it's time for tonight's main event. Will it be our hometown hero,
Wchodzimy w jego buty, kiedy wszystko w jego życiu zaczyna się psuć.
out of town, the Saw?
Przypadek? No nie sądzę. Z czasem okazuje się też, że nie wszystko jest takie, na jakie wygląda. Mówiłam, że zaczyna się psuć wszystko, prawda?
The only good is your mother didn't live long enough to witness this failure.
Oh well. W końcu trafiamy do piekła.
What is this place?
No piekło, przecież mówię.
Doesn't look natural.
Gra oparta jest na powieści Pawła Leśniaka, Równowaga. Przyznaję jednak, że jeszcze nie miałam jej w rękach, więc nie wiem, na ile te widoki są wizją autora,
Jeez, that stinks.
a na ile twórców gry. Trzeba jednak przyznać, że są zachwycające.
Finally. Savior and Destroyer. It's been a long time.
W grze zobaczymy wiele postaci znanych z religii chrześcijańskiej, które już dawno weszły do popkultury, jak na przykład
I've had countless names cross the eons, but you'll know me best as Lucifer.
i oczywiście śmierć, dzięki której Desmond zostaje egzekutorem i wstaje z grobu. Devil's Hunt to liniowa gra akcji, ale dostajemy w niej nieduże, acz wystarczające drzewko umiejętności. Aby odblokować kolejne widowiskowe ataki, musimy zbierać dusze grzeszników i demonów. Czy to czyni z gry Souls-like'a? Wróćmy do walki.
Surprise, asshole!
Nasz ognisty, demoniczny bokser bije się całkiem nieźle. A przede wszystkim widowiskowo, zwłaszcza jak zmienia postać. Mamy oczywiście ataki szybki i silny oraz 3 sloty na ataki specjalne. Z tego, co zauważyłam, ataki kończące związane są z gatunkami przeciwników.
I są epickie! Teksty Desmonda też są spoko. To był ledwie pierwszy boss. Z reguły przeciwników kosimy jak zboże, ale są wyjątki.
What are you doing? I thought we were allies.
Jak na przykład anioły, które z jakiegoś powodu są bardziej stylowe od Lucyfera i bardziej mi na niego pasują.
I have to admit to feeling rather underwhelmed. Savior and destroyer. <laughs> Not by a long way. And I won't give you time to learn.
Czyż to nie było zbyt badasowate na anioła? Poza walką zajmujemy się w grze też zbieraniem porzuconych dusz, czytaniem fascynującej literatury i psuciem rzeczy, bo jesteśmy bardzo silni. A wszystko robimy w wielkim stylu. Czy gra mi się podoba? Bardzo! Jest dość łatwa, pełna epickości i naprawdę dobra na odmurzenie. Fabuła jest całkiem ciekawa, odkrywamy powoli sekrety piekła i nieba i przeznaczenie naszego wybrańca. Ode mnie Devil's Hunt ma sporego plusa. To było 5 minut sławy, dzięki za uwagę.